Dzień dobry Państwu, witam ponownie w mojej ilpontowej kuchni. W dzisiejszym odcinku znowu coś dla leniwych i niezbyt utalentowanych kucharzy, bo do takich niestety się zaliczam, co nie znaczy, że nie staram się czasem zrobić czegoś dobrego i oczywiście włoskiego, bo to przecież dla nas podstawa. Dzisiaj wobec tego przepis prościutki i niesamowicie smaczny, jeśli chodzi o efekt. Kanapka z Emilii Romanii. Ta kanapka nazywa się Non ti scordar di me, co oznacza nie zapomnij o mnie i rzeczywiście trudno o niej zapomnieć. Jadłam ją po raz pierwszy jako nastolatka podczas wakacji w Rimini i później w kolejnych latach łapałam się na tym, że jeżdżę specjalnie do tego miasta, będąc gdzieś w północno-środkowych Włoszech, w Toskanii czy w Emilii Romanii właśnie, ale w jakiejś innej miejscowości, tylko po to, żeby Non ti scordar di me spałaszować. Dzisiaj pokażę Państwu, jak szybciutko spreparować tę pyszną kanapkę. Składniki są niespecjalnie wyszukane, trzeba tylko wiedzieć, co z czym połączyć. Jeśli chodzi o składniki, więc proszę Państwa, co jest nam potrzebne? Ciabatta, czyli włoski chlebek, zwany, jeśli przetłumaczymy dosłownie, rozklapcianym kapciem. Właśnie taką bułkę trzeba zakupić. Zwykłe masło, takie jakie Państwo lubią najbardziej. Później co będziemy kłaść? Będziemy kłaść na naszą kanapkę mozzarellę. Tutaj mam świeżą kulkę przed sekundką wyjętą z paczuszki. Prosciutto, czyli surowa włoska szynka typu crudo, świeże czerwone pomidory i odrobina majonezu do smaku. Teraz pokażę, co z tym zrobić. Nie ma jakiejś specjalnej zasady i nie zdradzę tutaj Państwu żadnego specjalnego sekretu co do kolejności łączenia składników. Umówmy się, jest to tylko kanapka. Oczywiście zaczynamy, no to chyba dosyć logiczne, od posmarowania naszego kapciuszka masłem. Moja kolejność, taka, którą najbardziej ceni sobie mój mąż, a to jest przecież bardzo ważne, to położenie cieniusieńkich plastrów szynki na właśnie już posmarowaną ciabattę. Na to kładę plasterki mozzarelli. Później na wszystko odrobinę majonezu. Może być trochę więcej niż odrobinę, no nie odchudzajmy się, proszę Państwa, w kółko, bo jednak dolce vita to dolce vita i nie może być za chudo. I na to wszystko kładziemy jeszcze świeżo pokrojonego pomidora. Zdradzę też, że można do wszystkiego jeszcze dołączyć odrobinę rukoli, czy cokolwiek Państwu przyjdzie do głowy. Natomiast oryginalna kanapka Non ti scordar di me wygląda właśnie tak. Oczywiście ciabattę mogą również Państwo wcześniej opiec, czy podgrzać w kuchence mikrofalowej, czy na tosterze, żeby była chrupiąca. A ja zaręczam, że tak zrobiona kanapka, jeśli wezmą ją Państwo do pracy, doda Wam mnóstwo energii i sprawi, że naprawdę każdy dzień będzie udany. Smacznego!